Na TikToku często pojawiają się produkty, które stają się wiralem. Incendio. W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy zamówić właśnie takie produkty i przetestować, czy będą one działać. Nie działa. Wow. Przypominamy, że jak wiecie 100 tysięcy subów na kanale Śpimy do Wigilii To zrobimy dla was kurczaka w czekoladzie Na tym kanale już się to udało, więc bardzo za to dziękujemy Ale zostawcie jeszcze suba na kanale Śpimy, pozdro Widzowie, dostaliśmy paczkę z samego Hogwartu Dokładnie Alba... Zobaczcie, o, to tak. jest Trochę jest subo, bo zepsułem przed chwilą, ale Albus Dumbledore nam to wysłał, tą Fajne. paczkę Nawet jest znaczek oryginalny z sową I sowa to przysłała dzisiaj, poka poka sowe no I widzisz. to wygląda tak Incendio a to faktycznie jest wosk, czy nie? No właśnie nie, to jest jakaś guma. Nie, to jest wosk. A nie, guma taka. wosk z dodatkiem, wiem, gumy jakiś. ale może tak właśnie działa stempel. Nie używałem nigdy bo nie żyłem w tych czasach. Nie, sama paczka już jest fajną rzeczą. W ogóle mieliśmy to mieć ostatnio, nie? Na odcinku, ale nie o, przyszło. Wow! I z Hogwartu tak Thank Dziękuję, my też dziękujemy. I tutaj jest. A czemu to można sobie zeskanować QR-kod, ażeby filmik po prostu zobaczyć. No nie, jak to nie filmik to my sami stworzyliśmy. Jest ruszka. to chińską instrukcję. Chińskie gówno, bilet do, do... Serio, mogę pojechać? To jest bilet do Hogwartu. To jest jakościowo wow. zrobione bardzo. I wow. wygląda to tak. Tu jest jakiś taki ten, tu jest platformy 9, 3, 4. Yy, jest bardzo łóżka. dobrze wykonane to jest wszystko, naprawdę. Jest naprawdę no. jakościowa. Znaczy, a to już strzela? Bo to generalnie Czeka, ma strzelać. Jest, Czy można tym odpalić świeczkę, bo ludzie widziałem jak to na tym odpalali świeczki, więc... Nie, to działa inaczej. Dobra, no proszę, oddaję Ci na te ręce, bo to nie... ja jestem Mugolem, nie jestem przystosowany do tej różdżki. wada e... Kedavra! Uff. Ej, tu nawet są stare motions, które trzeba użyć, jak, jak, jaki czar. Naprawdę? Na przykład Flipendo jest. A wada <susk> Kedavra. Fipendo, a wada jest tak. A wada kedavra. I trzeba taki jest? zrobić, no? Ja cię kręcę. No, że fajne dla Was A na przykład w jest Potera. tak. A na A, A właśnie są tutaj. Dobra, ona siecie? jest naładowana, jest naładowana. Super, dobra. W takim razie, Aleczku, potrzebujemy, potrzebujemy ten papier. i tam A, jest tu jakiś Jest, patyk. Specjalny. No, jest tam Zaraz no, zobaczymy. Musimy urwać kawałek tego papieru, urwę następnemu. To ma mieć. No ile? 2 cm. Czyli połowa z tego, dobra. Trzymaj czyli to. taki kawałek trzeba. Takie coś ułożę najwyżej. No to jest trochę nierówno, ale nie szkodzi. I to trzeba tak zwinąć. z tego trzeba zawinąć takie kół. Babola z tego robisz. Tam właśnie kręci zaraz się bawić. Nie świecie w taki papierek. 2x0,4 Teraz... cm stary. Dobra, jest git. Wsadzam to do tego. Załóżmy, że to będzie działać. Spróbuj. Już? Tak mi się wydaje. co mam kliknąć? Tak. A wada kedavra. Głokula. Ale rusza za grubo chyba bo się nie wy, wystrzeli. Czekaj, pokaż. Okej, okay, za grubo. Za grubo polecieliśmy A... widzowie. Okej, okay, trzeba urwać dwucentymetrowy pasek i trzeba go mi to. się wydaje, że złożyć pięć razy i teraz no, masz coś takiego, no. to wsadzić tu, ale żeby to była przestrzeń na to, więc tak mi się wydaje, że żeby tam była... A to po co ten dopychać jest tam to gumienko to? Ur ale to nie działa, to jest za grube. To coś, po co? Nie wiem. No spróbuj co złożyć, nie? No ja mówię, co dwie głowy to nie jedna, nie? No wygląda tak jakbyś take consumable paper. Take consumable paper? Czy to jest consumable paper, czyli mogę to zjeść sobie? No pewnie. Spróbuję. Ja spróbuję Rozstapia to... się. Ja spróbuję to zakręcić. Łony jest. Ja spróbuję to zakręczyć. A nie, to moje palce spocą. Ja to zakręcę w taką rureczkę po prostu i teraz to wsadzę. Ja to tak zrobiłem. Ale to consumable. A wada, kedavra. No i znowu miotacz płomieni się zrobił, ty. Dobra. Zrobiłem jeszcze mniejszy. Patrz, zrobiłem taki malutki skurczysyn, że to będzie takie malutkie. Uwaga, to I powinno być To powinno być no. Ci Cipendo. No to w ogóle nie trybi. Może złe zaklęcie Oji. powiedziałem. Dobij to tam właśnie tym karabinem. No ci Cipendo. O! Nie wiem, głupie to jakieś. Próbuję jeszcze bardziej to zbudować. Jaki Jest no. do końca malus. Musi strzelić. Cipendo! O! kurde! Ale coś strzelił! Nie wystrzelił, to znaczy, znaczy, tak Brawo. No właśnie, coś źle robimy. Coś źle robimy, na 100%, odcinek będzie na YouTubie. No sprawdź ten filmik, co na kodzie QR był, bo to chyba ważne. A bez kitu, na kodzie QR był filmik. A few moments later... Wow, troszkę strzeliło. Troszkę już dalej. strzeliło. no. Ciężko to działa. Myślę, że po prostu kulkę papieru możesz tam wjechać i będzie piu, i piszczeli. No. Ja tu trzeba się tyle na tym bawić. W sensie wierzę no. w to, że my coś źle robimy. Tylko Ale to jeśli kupuje to ktokolwiek, wiesz. to ktokolwiek nie będzie umiał tego robić. Każdy będzie miał ten sam poziom co my, więc nie no. będzie wiedział jak to zrobić. Więc to jest trochę bez sensu, że tym się trzeba męczyć już tak bardzo. To, to powinno właśnie być takie, no dajesz sobie. Chyba teraz nam strzelić dobie. No dobra, i strzelaj. Cię Może na jest? Nie, no. Nie działa. Ło! Wow, teraz wystrzelić Trzeba było Nie wiem. Bo tak żała czasem, nie łapię, wiem, czasem o co chodzi. Nie. nie wiem o co chodzi. Jest to fajna zabawka. Jest to Z tym, że się chociaż ale... podpali coś tym, no. U ty, no fajnie. To jest ten papier, co ta róża była zrobiona z niego chyba, nie? Ło, magiczny kocioł. No to lepsze. i on znika w to ogóle jest lepsze, tak fajnie. No, lepiej sobie to po prostu kupić taki papier no. i go do świeczki wrzucić. E, się jest po nasączony jakimś tym. Jest to fajnie. więcej. Wow! wow. No I to Ty jest zabawka! Sam niż ten to. papier jest no. fajną zabawą, a nie to gówno. No. No ładny ten papier, ale tak. Fajnie znika, no. Tak, totalnie. To jest wam niepotrzebne, kupcie tak. sobie papier. Tę <laughs> to sobie w dupę można wsadzić. <laughs> można tak tu postawić <laughs> i to No więc to jest y, breloczek tak zwany z TikToka. Ten TikTok wygląda w ten sposób. Ty, stary obcej, to takie NFC jakiś. A co tam w ogóle jest ugrane? A nie wiem. Ej, strasznie. TikTok TikToczek widzę. o! No a na żywo wygląda tak. Akurat Gdzie? wziąłem tego skurczyk byka z Delmy. No i to prosiłbym Ciebie za... do zbliżenia tego oto urządzenia, znaczy tego oto bryloczka y, pana z Delmy do swojego telefonu. Tak. Mam tego gnoja i zbliżam. No i otwórz. Mam no, wiadomość dla Ciebie. No. <śla> o, co się patrzysz, parwodęta, tak? A z Delmy nie widziałeś? Dobra, udostępnia proszę. film. Czemu udostępniłeś film jakiś? Czemu mi to wysłałeś? Serio ja ci to wysłałem? Teraz mi to wysłałeś Teraz to. To razem, czyli to za każdym razem mi wysy wysyłam to zbyt breloczek z Delmy szkoda, że jest plastikowy, myślałem, że to będzie metalowy tak ale dobrze działa ten NFC dość, bo jak na przykład mam tego YubiKey'a to to działa no. jak gówno, żeby kotce do czegoś chcę okay. uzyskać autoryzacyjny a to działa tak dobrze Nawet i spokojnie. generalnie działa to tak, że jest aplikacja jakakolwiek NFC Tools ona się nazywa możesz sobie pod taki breloczek NFC zaprogramować wszystko co chcesz więc jest to miła opcja fajna to jest rzecz, która strzela se prądem jakaś taka, Widziałem ale wiele razy ja tak samo. bo to działa jak głośnik właśnie tak i to jest za... Zajebiste. Tak. Dodatkowo mamy tego wersję bluetooth. Prezentuje się to w to sposób ważne. następujący. Bardzo ważnym elementem e... jest to, żeby mieć taką igłę. My tak. tego nie mieliśmy za pierwszym Na... razem, więc dogrywamy to innego dnia, bo nam nie przyszła. Dokładnie, jak kolega powiedział. Urządzenie wygląda w taki sposób. Jego konstrukcja jest bardzo prosta. Przeczytajmy instrukcję, db. co to jest A za co? ten. No bo trzeba zobaczyć, jak to wiesz. Tam podłączyć i tak dalej. podłączasz Jest igła, Igle. zapinasz igłę, można ją usiąść na przykład potem. Serio? Z tym prądem, i będę cały świecił. W ogóle mamy tutaj asortyment. Pole... tego? No chyba tak, chyba można. Zaraz przeczytam czy można, ale wydaje mi się, że można, bo to jest output 48V, więc 240 się nie pierdolnie. Dobra. Mamy taki asortyment, kurwa. Pole jest, wybitny. jest wybitny, jest ten asortyment, naprawdę. No, Generalnie chodzi do... o to, że potrzebujemy rzeczy, które przewodzą prąd w jakiś, jakiś widowiskowy tak, sposób. Mamy też, żarówki były w zestawie, jakieś takie tak, lodowe, więc... tutaj. I co ciekawe, mamy też krewetkę, ogórka i żelki, dlatego że te rzeczy są na tych Na były wiralowy. zawsze, że ci psychopaci tak. krewetę na to wpinali i prądowali. Arek wpadł jeszcze ludzie. na pomysł, że możemy ananasa wsadzić i Nie, zobaczymy, wiem. Liście wsadz... wiem, że liście wsadzali, monstera dała upierd... Dole. Nie, to liścia. są odpadnięte, które już odpadły po prostu wcześniej. Upierwijmy wszystkie Nie jakiś dobra. mały taki, nie wszystkie, no proszę cię. Zostaw Noga. moją morską. Jest podłączone, mam to odpalić? No, coś strzela trzeba. Ło ale strzela. Nie, yeah, wjeżdżamy tutaj na bit mocno! Oj, ja nie wiem, czy chcę Generalnie to dotknąć. Trochę tutaj, strzela to mocno, Mamy też dwa pokrętła, które regulują częstotliwość, to jest Frequency, wtedy możesz ten Frequency ustawiać. Tak, ale, ale to można to. też Bluetooth podłączyć sobie. Sprawdzam, czy to będzie na Bluetooth do, dostępne. Jak tak i z tego muzyka leci, to jest pana jes naprawdę. Okay. Myślę, że klasyczny test, jak za każdym razem. Siwa Ci, z Defqor, myślałem, że jakąś fagatę pójdziesz obok i z obletka, a kurwa, pineska. Jo, ja ty! Defkora, to nie wiem, czy wytrzyma. Co to brzmi jak ci was, Dewkor. Tak. Tylko... <laughs> Mocne gówno ci was, żeś zapodał. Mam przygotowany podkład, który wiemy, że działa. Nadziejmy na to ja. coś. Zgaśmy światła, żeby to było widać. A, właśnie to. Tak, dobra. Jesteście gotowi? Uwaga. Czterowo ta krewetka wali. Upa, tak to wygląda z telefonu. się kopcić zaczął z tej krewetki. Śmierdzi, śmierdzi, no. No i mamy obiad gotowy, nie? Dobra, mamy ogóra teraz. Dobra, jesteś gotowy? No dawaj. Z ogórkiem nie działa w ogóle. Więc co może mokry jest i. Nie, no to też było mokre. Nie, ogórek nie działa. Żelek. dużo. Żelek, może być fajny, no. Pokaż, żelka. Dobra, dawaj żelka. Nie. Ty, żelek też nie działa. Krewetka działa, a na nas. Nie, bo na nas będzie za duży. A to sam liścia na nasa. Listek, no. W taki sposób. Ło! Ma tak się pali Że nie się. hej, kopi się, pa! Siara chłopaku, siara dziewczyno! Patrz. Można szluga od tego odpalić? Na pewno! Czy odgadniesz piosenkę? O! No dawaj odgadnę. Ahaha! <grym wiosenka> <grym wiosenka> ja pierdolę, jak to się drze! Tak to wygląda. I tak to brzmi. Zajebiste. Dobra, kolejny listek, bo niech się dają. wyglądają. Spróbujemy tego. Weź już chyba, na bo sałość, mi się wydaje, że tak właśnie łodygę tylko na, na dziadu trzeba. Dawaj, no dawaj, palimy go. Szczerze? Na TikToku działało to? lepiej z liściem to tak fajnie wyglądało a przyłożę do tego rękę a ja tego kliknę na sekundę nie wiem to jest ciepłe to, to jest pali ku... liście stare mokre to nie wiem to znaczy chyba można ale jest obawa przed wystawiony na naj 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 najlżejszy sposób poczekaj dobra ja mogę przyłożyć do takiego myślisz że to pieprznie mocno nie bo to nie powinno bo to nie jest ten Trochę. Nie. Na TikToku wyglądało to o wiele lepiej, bardziej widowiskowo ludziom. No u nas to mm. niezbyt dobrze zadziałało na tych Bo To jest kwestia, śpia, na krew, na... kwestia dobrych lub dobrych, Tak, dobrych dobrze rzeczy. ułożenia tego pewnie na tej ile tak. też i ustawienia tak. tego wszystkiego, ale. Generalnie nie jest to warte swojej ceny. bo Nie, nie jest to w ogóle warte swojej ceny, bo głośno to jest bardzo i takie tak. ciężko też rozpoznać muzykę, nie puścisz sobie wszystkiego, bo to brzmi jak pier Zastanawiam się, do czego by to można brądu. było wykorzystać i nie mam pojęcia. No nie do ma to wykorzystania. No to znaczy ta cewka Tesla jest chyba prostu. dużym wynalazkiem w dziedzinie fizyki, ale jesteśmy za głupi na to, po prostu To jest elektryczna zmywarka ręczna. No tak to mogę nazwać, że okay. mówiąc na TikToku wyglądało to tak. na żywo wygląda to tak. Mamy różne Uu, co to różnego takie? rodzaju końcówki. Bardzo chciałbym to na jednej rzeczy przetestować. Właśnie mi to wpadło, jak ten i tam zobaczyłem. To jest wiertarka. Że mam, po prostu z, jest z tymi to po prostu, Szczerze, możesz po prostu kupić, wziąć takie te końcówki do wiertarki zwykłej, przymocować. Będzie pewnie efekt lepszy. Wiesz, jeszcze jak udar włączysz, jak ci to też z patelni zażre. Zawsze mogą mieć na przykład prysznic. Też to możemy przetestować. O, są kurwa. Półmex, nie półmex, inne takie tego typu rzeczy. Półmex to jest fajna ksywa. Chciałbym tylko mieć. I tak, tak. właśnie wpadła mi do głowy jedna rzecz. Po pierwsze nie umie, nawet moja zmywarka nie umie domyć patelni po tym jak smażyłem na niej jakieś steki czy coś tam się tak ujechało, więc jeżeli to umyję to szacun. Po drugie, ciężko domyć na przykład jajka smażone. o to działa! Ej, zmasz mi tatuaż, bo mi się nie podoba. Dobra, czekaj. <słuch> tak. <ślesztuk> <tot> Tatuator, kiedy płatność kartą nie przeszła. No i co, no to, to <słuch> trzeba z tym coś umyć, A to? Nie? Ja chyba wiem do czego to służy. Ojej, ja nie chcę się mówić do czego to służy. <słuch> Nie chcę wiedzieć, do czego to służy. Zajebiste, idziemy do kuchni, dawajcie. Dobry, Dobra, witam. na su... jajko. Tak to wygląda. Tego. No i co, chciałbym je umyć, wiadomo, że tak nie dojdzie. I generalnie to pasalin jest ciężko domy. Już mi się z nią zepsuło i jego księżko jest domy, zmywarka, nawet nie domywa. Nie jest ona w takim stanie, ale czasem może i być, więc zobaczmy, czy to pomoże. Płyn do naczyń mi się przydał, nie mam takiego. Nie masz płynu do naczyń? Nie, co Tabletkę! Tą, tą kulkę się rozbi, tą kulkę się je. No, to jest ale fajny. fajne, ale. miczka, ale smakowiczek. A... <śmienicza> Nie, nikt, nikt, tylko. <śmienicza> ale trzeba. Testujemy, czy kostka do zmywarki może zastąpić płyn do mycia naczyń. Ej do góry to. No i dobrze. Mamy tak. Ło, ale to no. fajnie. No i myjemy, myjemy dookoła wiertarka. Zobaczmy teraz tak. Wmywamy to wodą. No i jeżeli chodzi o na przykład przypalone jajko. Do myło, ale zobacz, mam tu takie coś. No dawaj, spróbuj to. To was spróbuj za tym pumeksem. Tym pumeksem. To teraz spróbujemy. Jeszcze mogę to. Ja pierdolę. Nie patrz, To jest na maksa pumek. O, ale wrywa. O, kur... Ale turbulencja. Chyba już domyliśmy tam patelnie, tyle ile się dało, tyle w nią włożyliśmy serca. I rozumu, prawda? Nawet no tego czarnego nie domyło, widzisz? A tam właśnie... O mi właśnie, a nie, coś tam trochę domyło, trochę nie. No, to jest to, o, no, że mi się wydaje. Zmijemy tak zwaną końcówkę. Tak domyła woda, nie? Mijemy końcówkę. Wygląda jak do miksera byś mógł włożyć, włożyć. się wbija. No i no nie, to jest spoko. Nie, nie to jest móc spoko. Móc, no. Wbrew pozorom, to jest naprawdę przydatne, jeżeli chodzi o taki kształt właśnie. w sumie szklanki często się ciężko myje, nie? Zęby może to można umyć. Sprawdźmy. No, zęby my tu można umyć. To jest bezprzewodowy odkurzacz do szyb, mycia szyb. No myjnik szyb po prostu. Tak to się prezentuje. Pokażę sobie na przykład sytuacji, kiedy mieszkasz na 25 piętrze i nie jesteś w stanie umyć okna, które jest na całą szybę nie? na dole, na przykład. No wywożysz, właśnie, to na złotej ty... mieszkasz i takie myjesz. Nie, to tam myjemy tak. im szyby, ale chodzi mi o taki budynek, że się to nie luksusy, tam mają chłopaki. E, no zobaczmy, zobaczmy jak to działa, no co ci mam powiedzieć. No. Spróbujemy tym umyć coś, prysznic. czego, dokładnie, coś, czego nie idzie domyć żadnym sposobem, ciężko przynajmniej muszę, jakiś no, od Po co myć prysznic ręcznie, jak można to właśnie. Takim czymś. Po co mam kupować od kamienia, czy kto mi rozpieruje. ...szybę całą. Jak to się w ogóle szyby ma trzymać? No właśnie. A jest jakiś płyn myjący? Chociaż jest próbkę ino. dali? Jest. Nie, nie. Pusty, ku Płynujący. co to jest? Może w tym trzeba popsikać Ale szybę? Ale są nowe Można... te, dodatkowe, to fajnie. Może tutaj trzeba wlać roztwór i obsikać szybę? Specyfikiem, nie, tu się nie który wlewa, tu nie, tu się nie wlewa nic. Czy właśnie, czy się, bo ja myślałem, że tu się wlewa do środka nie. specyfik. Nie. Czyli szybę i tak musisz sobie spsikać Czy no to właśnie. działa jako twoje ręce ze ścierką. Tylko tyle ci to wyręcza. A to działa bez prądu? Wiesz co, możliwe, że to działa na kabel jednak, na prąd. Zobaczmy to na razie na stole może, nie? Wow. Ło, zapikało. Jest pilocik. A, czyli muszę to sterować tym nawet. No to zobaczmy jak to śmiga po stole na razie, no. Ło! Wow. Chyba zasysa teraz. Zassało się. Faktycznie, no? I czekaj, teraz tak. Lewo, prawo. No myj, myj, myj. Znaczy no, ma to sens, bo to się dość mocno zasysa do szyby, więc może to faktycznie umyć fajnie. No Tu jest pilot, tu jest kabel. Podłączyłem do prądu. Klinem spikamy szybę. I spikuję całą taką jakąś część szyby. Dość solidnie, bo to ma za zadanie wytrzeć, więc się nie martwię o to, ile tego płynu zużyję, nie? No i podpinamy to tutaj, nie? I włączyć trzeba. Wszystko się, trzyma się automatycznie samo, ja nic nie dotykam. A rączki mam tutaj. Kliknę play. Może to samo wykryje powierzchnię, bo to głupio jakbyś miał stać i sterować. To już wolę sobie samemu wytrzeć to. A może wykryje, bo zobaczmy co się stanie gdy dojdzie do krawędzi, nie? Spadnie na ziemię. Nie, wraca. Wraca, no. No dajmy mu chwilę, niech się pobawi chłopak, nie? A się nagrzał, ole gorący jest. O, spał. No to jak ta szyba? No to mówię, że to jest ciężko do. Czekaj, myć, ale rodajmy, mimo wszystko. Rodajmy, zamknij to. ta wygląda tak. Wiesz, co pod światło widać, że tu było myte, że, się, że tu nie było znaczy, myte. Znaczy wiesz, co? A tu bo nie, w niektórych miejscach popryskałem, tu na przykład nie pryskałem specyfikiem. Tutaj pryskałem. Znaczy zwykłym klinem, to by trzeba popsikać czymś. Tak? Jakimś antykamiennym, bo to jest kamień, taki z wody. Ale generalnie popsi pojechał po tym, nie? Zmył. Generalnie git. Jedyne jakie miałem zastrzeżenie, w tym czasie co on mył, to widzieliście na szybkim timelapse i szybko, szybciutko wam umył. 10 minut, to może mogło zlecieć spokojnie. 13 ma do nagrania teraz. No to właśnie, więc tyle to zajęło. W tym czasie umyłbyś dwa okna, to to byś umył dwa razy za bo trzy co najmniej. Tego byś z użył na to dużo siły, więc jeżeli nie chcecie zużywać siły i macie czas, żeby to wam hałasowało na oknie i co chwilę zmieniać, tylko okno. No to dla mnie spoko, fajnie to spoko. było. To jest kubek, do którego możesz sobie przenośnie zjeść śniadania, dokładniej to płatki z mlekiem i na TikToku wyglądało to tak. If you hate soggy cereal, you need to try this. This jest napisane po zwrocie, zacieki, zarysowania. A, bo ja to w ogóle dobra. Historia jest taka, że kupiłem to na Allegro i to jest faktycznie po zwrocie. Okay. Czy ktoś się tam zeżygał do środka. <laughs> Nie okay. wiesz dlaczego to jest po zwrocie, bo dałem za to, jakieś, nie wiem, 80 złotych, coś takiego, co już jest i tak dużą ceną. A normalnie ten kubek kosztował kurwa 400 chyba, rozumiesz? 400 to takie... Nie jo. wiem, czy gówno, może jeszcze to jest... Może to jest warte i to jest game changer, który zmienia życie. Jak to działa? Bo ja I nie wiem. W tym momencie właśnie też nie wiem. Trzeba nalać mleka do linii. Ale no i... nie mam aż tyle mleka może. Max fila. Nie, dobra, to tyle to się znajdzie mleka. No dobra, dobra. mamy zimniutkie mleczko fajne. I, I tu chyba płatki. Najpierw. Tu płatki wsypujesz. To no. mam takie czekapiki zepsute. Znaczy... To trzeba Nakręcić. Nie są zepsute, są po prostu zwietrzałe. To trzeba nakręcić tutaj. A nie wsypuje się tam płatków najpierw? First. Nie, bo czekaj. O, i tu się wsypuje płatki teraz. To ma generalnie działać tak, że. I czekaj, teraz wsyp Masz płatki. płatki z mlekiem przenośne w kubku od razu. I one ci się nie rozmoczą, bo one nie są w mleku, okay. tylko są w tym kubku w środku. No i zakładasz to. Dałem trochę. I tu pijesz mleko i jesz płatki. Mam to zrobić? No, no dobra. Zobaczmy, czy to zadziała. I czy zadziała dobrze przede wszystkim. Pokaż. Mhm. Działa i działa dobrze? Mhm. No ma to sens. Okay, czyli cztery Wy serio? To normalnie to kosztuje, dlatego kupuję mu więc ktoś ty lizał. Czyli tym, to ma po prostu otwór, że Tędy wypływa mleko, a, a tędy ze płatki. środka płatki. A okay. płatki ci się wysypują, jak to do PC dasz na przykład? No nie, bo to się chyba zamyka, czy nie? Nie, właśnie. A przekręcić się nie da? Nie, nie. nie? Naprawdę, ktoś kurwa co tu wymyślił. Nie wiem po co. Gigamusk, naprawdę. Fenomenalny wynalazek. Chyba w misce lepiej zwiedzuje komuś tym. Jest to spray, coś, co robi spray z cytryny. I będą na tylko to tak. Nie wierzę, że to działa, bo jeżeli to by tak działało, co ci powiedziałem dzisiaj w sklepie, ty mówisz, że będzie działać, a ja mówię, to dlaczego nie robią w takim razie perfum, tak, że podpinają takie coś do kwiata i się ty możesz psikać? Bo kwiaty wtedy. śmierdzą. I wkręcamy se to. Cytrynę. Czy to no, trochę za dużą cytrynę mam, a to jest jedna z najmniejszych, jakie widziałem w sklepie. Ale da radę dopasować. No i mam to wkręcone, cytrynę. To, jest tak, to wygląda jak ta I... cytrynka taka ze sklepu. No i właśnie, w tym momencie no. jest to butelka ze sprayem cytryny, perfumy smaku cytryny. Chcesz, nie, czy to poklikać? to klikać Psiknie? Nie w oczy, nie w oczy, nie w oczy. Psika! Tylko pytanie brzmi po co, bo można sobie wycisnąć tą cytrynę, więc... No ale jakbyś chciał trochę, na przykład masz rybę, o działa to w ten sposób. No i tyle by było chyba. A nie, psika jeszcze. Możesz sobie tak popsikać. Tą no cytryną. i koniec. Nie, wiem, pa, bo trzeba ścisnąć, żeby tam sok dostał się i. Aha. Taki no, psikanie. Tak nie, działa, nie jest to wydajne. No to działa tak, że musi być psik, przerwa, psik, Zastanie przerwa, psik, być. przerwa, no. Okej. Okay. Masz na przykład rybę, do ryby się często psika. Znaczy skrapla się rybę cytryną. Okej. Okay. Więc na przykład tak jak chcesz jakieś danie chcesz skropić albo po prostu faktycznie. O, już o. To stało. Tak działa, ale nie że do końca. Sikać. tak trochę, działa trochę nie, ale Poza szczerze. Znaczy squeeze noś tam w środku. Easy peasy na squeeze. squeezy. że <noise> lepiej chyba sobie po prostu. O. No lepiej, bo tu się w ogóle leje pod ręce, on całą rękę mokrą teraz Ta, Tak, lepiej nie? chyba sobie po prostu Drudne... wycisnął cytrynę. Dziwne. Głupi gadżet, śmiesznie działający, fajnie działający Fajny i przede pomysł. wszystkim działający. O, tutaj takie fajne teraz wyszło. Ej, to jest miłe, ZW. ZW.